Cześć, przed wami kolejny odcinek z Randomboty, czyli losowa gra w soboty. Dzisiaj bierzemy na tapecie nostalgiczną grę, taką, którą grało się z, nie pamiętam ile, z 10 to spokojnie, lat temu. Małpeczki. Bloons Tower Defense, to jest pierwsza część. Pierwsza jaka powstała. Nie jest za bardzo rozbudowana, mamy tylko takie 5 wieżyczek do dyspozycji. I kto nie grał, to wytłumaczę zasady. To jest tak, każdy tower defense, to po prostu ma sobie przejść, nie może przejść do końca, no i tyle. I co robimy na początku? Tutaj są ulepszenia, podwójną małpkę, tutaj mamy zwiększony zasięg, ale tutaj nie wiem, czy potrzebujemy ten zasięg. Będziemy ustawiać na razie te małpki. Chciałbym pójść w to, żeby te różowiutkie ustawiać, te wieżyczki powiedzmy. Te wieżyczki mogą być naprawdę kozak, jak się ich dużo postawi. Tylko właśnie musimy ich dużo postawić. I tutaj awaryjnie druga małpka, żeby cośkolwiek się działo. Dobra, mamy włączony piercing. I co? I czekamy tylko po to, żeby zwiększyć sobie hajs, żeby móc zacząć już budować jakieś kolejne. Ile? 250 potrzeba na tą małpę. Oho, dobra, tu przeszło. To tylko teraz musimy poczekać, aż to wszystko przeleci. Czy jest to... Nie, mogę jedynie wyciszyć. No i tyle z opcji wszystkich. Jedynie można powyciszać. No, już tak na styku. Bardzo dobrze, że ona tu stoi. Lecimy dalej. 250, akurat mamy 250. Ustawiam w takich miejscach, żeby wiecie, było po prostej. Żeby jak najwięcej tym podwójnym zahaczyła. I myślę, że tu też będzie git miejsce. W sumie tu mógłbym dać. Tu też nie byłoby źle, jakby tak po skosie walił. No, tak by mogło być. Dobra, to teraz co jedyne, to czekamy, żeby tego Track Towera ogarnąć. No. Przyda nam się ten Track Tower, żeby wieżyczka nam napieprzała wszystko. A ty ulepszenia nie masz. Mówię, coś mi nie pasi. Dobra, ale ty sobie dasz radę. I lecimy z następną. I teraz zbieramy 400, tak? I te 400 będziemy układać no w tym miejscu, nie ustawić, to byłby grzech, naprawdę. Odtąd będziemy zaczynać i lecieć. A tu co mamy? Super małpkę za 4000. No to nie wiem, kiedy uzbieramy 4000 na tę małpkę. Jak się wsłuchacie, to dobry bit jest. A, może ja mu... Kurczę, nie no, ja mu muszę zwiększyć ten zasięg, bo on tu nie sięga. Ja zapomniałem w ogóle, że jest takie coś. 250, dobra, to teraz zbieramy.
Naprawdę dobry beat jest. Jakbym umiał, to bym nawet zafreestylował, ale nie umiem. 50, jeszcze 50 golda potrzeba. 30, 20, 10. Dobra, stawiamy pierwszą wieżyczkę. Ja bym ją postawił tutaj. Zobaczmy, jak się będzie spisywać. No, nie najgorzej, ale dobrze nie jest. Potrzebujemy co? Extra range albo fast shooting. Weźmy fast shooting za 250, wtedy będzie szybciej napierdzielać. No bo zasięgu to nie wiem, czy potrzebuję zasięg. Nie chyba. Ale takie szybsze uderzanie to by było. O, jak szybko będzie? No, nawet, nawet. Nie, tam już mi przechodzą. Nie! Ale lipa, 35 żyć. No trudno. Czy ja nie potrzebuję jeszcze małpki jakieś dołożyć? No, chyba potrzebuję. A taką małpkę to bym sobie postawił tam. Kurczę, nie ujedzie, nie ujedzie, nie da rady. Da radę! Dał radę! Dał radę na farcie. Małpkę tutaj. Dajmy tu małpkę jeszcze jedną. I 210 potrzebujemy, żeby jej zrobić te przekuwanie. Ile dostajemy? 40. O kurczę, ale dało hajsu. Dobra, mamy 4 małpy i mam nadzieję, że już na tych 4 małpach ujedziemy. I chciałbym wszystko ustawić w tych różowych. W ogóle mamy 12 poziom, a tutaj, żeby przejść grę, z tego co pamiętam, to jest chyba 50. Więc dużo nam nie zostało, tylko musimy trochę przyspeedrunować z tymi wieżyczkami. 160, ile nam dało? Kurczę, dużo nam dało. To dało nam prawie 9 dych. Czy to zaokrągla? To nam zawsze da jakoś tam 89. Stówka. Jedna stówka i mamy drugą wieżę. Z tego co widzę i z tego co pamiętam, ta gra była bardziej emocjonująca wtedy. Teraz jak tak nawet patrzę z brzegu, jak w to gram, no to na emocje jak na grzybach są, naprawdę. O, fast shooting. Dobra, dobra, tutaj już o 2 im schodzi. Powłoka powiedzmy. Musimy kolejną dostawić i chciałbym zawalić tutaj cały ten dół. Później chyba tu, bo to są takie dwa newralgiczne miejsca, to one będą git do obstawienia. No bo nie, po dwa to się nie zmieszczą, ale tutaj może na dwa albo na jakoś na skośkę.
A, już mamy 400. Dobra, dobra, to trzeci dostawiamy. I teraz tak, powłoka im leci o 3, czyli teoretycznie od zielonego, jak jakiś wejdzie, powinien zniknąć prawie. Prawie. To tak chyba nie działa, ale prawie. O, i fast shooting, dawaj. Dobra, jeden tylko przeszedł. Ale teraz hajcik się sypie. Dobrze, dobrze. Już 200 golda. Małpeczki sobie niech kończą. Dobra, to jeszcze tylko stuwa. I będzie kolejny ten czwarta wieżyczka. No, jest. Stawiamy czwartą. Jest, dobra, mamy szybsze te strzelanie. Ostatnia w tym miejscu i myślę, że to już będzie taka zapora dla tych baloników, żeby tak średnio sobie dawały radę z tym przechodzeniem. Oj, żółte jeszcze France się wpieprzyły. No, te żółte to tu mieszają troszkę. To jak najbardziej. No i super. Zmieści się? Kurczę, nie mów, że się tu nie zmieści. To małpa nie chce jej wywalać. Na razie przynajmniej. No dobra, no to zróbmy tak. Ustawmy tu. Dobra, to zróbmy tam. Ustawmy tu. Będzie strzelać i prawo, i lewo. Bardzo lubię tą wieżę w ogóle. Mógłbym też bomby próbować ustawiać, albo wszystko w małpkach zawalić, ale nie, jakoś tą wieżę bardziej lubię. Dobrze, 20 poziom, to jeszcze 30 przed nami, czyli jeszcze trochę zabawy będzie. No co ten żółty tam przechodzi? Nie, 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 tak nie można. Weź, kasuj go, kasuj typa. Trzeba dostawić więcej tych nie baloników, co to jest? Wieżyczek. O, po dwie się mieszczą, no i kozak. Ale tutaj to chyba muszę dawać ranch. Przynajmniej do tych, żeby... Kurczę, może... Nie? No teraz to kurczę, tylko 150 golda straciłem. Lipton trochę. No bo tutaj będzie nawalać, ale co, ten ranch aż tak się zmienia? W sensie ten kawałek co, będzie większy odtąd dotąd? No nie wiem, czy warto.
Ale easy! Ale ich ściągnęło. O, i kolejne te niech już se lecą. Kolejna wieżyczka wchodzi, my tu zawalimy to wszystko wieżami. Dobra, postawiłem, jak już trochę przeszły. O, to już tu niebezpiecznie się robi, dużo tych żółtych. Oni chyba też mają takie ograniczone... Brakuje mi słowa, że mogą uderzyć ograniczoną ilość balonów, nie? Że jak tutaj jest jeden, to nie wiem, czy tylko jednego nie przestrzeli, że nie przychodzi na wylot, tak jak z tymi małpkami po dwie. O, już kolejne mamy. Dawaj, dawaj, stawiaj. Ale hajs się posypał. To nie było niebezpieczne, tutaj ten jeden. Dobra, trzeba je zacząć zwalniać chyba gdzieś. Bo one za szybko przechodzą i tutaj wszystko jak się kumuluje, to ja nie wiem, czy tutaj zdążą je... Nie no dobra, na razie nie. Tu bym mógł je zwalniać, ale jeżeli one zamrożą, to tych zamrożonych nie można przekuć. Więc to wiecie, tylko będzie takie blokowanie, ale... Będzie takie blokowanie, ale no... Nie za dużo będzie można porozbijać. A on i tak nie zamraża chyba wszystkiego, tylko ograniczoną tam ilość. Ale mi się bardzo nie podoba, że tutaj ten żółty się do... O, czarne już są. Mhm. No to ładnie. A jakby te czarne niż... Nie, co? Co? Dwa przeszły. 2 czy 1? 2, chyba miałem 36. Dobra, ja bym ten różowy. A jak postawię je tu. O, w tym miejscu jakbym niszczył te czarne. No bo tak, tutaj mamy sobie zakręcik. I tak, jest to tyle, że czarne są wolniejsze. Jak się rozbije czarny, to popierdziela, więc tu musimy zrobić tyle, żeby od razu też te żółte zbijał. Więc chwilowo muszę zrezygnować chyba z tego. No taki plan przynajmniej mam. Dobra, 400. Na razie nie róbmy fasta. A nie, mamy fasta. Dobra, to róbmy normalnie fasta. I tu zacznę układać. Może to naprawdę będzie git pomysł. Nie, ale tutaj się nie zmieści. O tym właśnie. I one się w żółty zamieniają. I trzeba je od razu... O, nie, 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 nie. Tu je trzeba zacząć zwalniać, bo chyba za dużo tych. Za dużo balonów przechodzi. 850. Nie, to ja sobie wolę tu postawić. Ale tak na skośkę. No bo na górze się nie zmieści. Ale 20 rund tam tylko zostało.
Dobra, idzie, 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 idzie i to bardzo zgrabnie. Czy ten Icy Tower budować? Nie wiem, czy ja chcę 850 przeczekać, czy wolę tutaj dostawić jeszcze jednego. Ale tu już chyba muszę ręcz dodać. No, tak, żeby tutaj to już pomoże, ten w środku tak słabo. O, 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 o! Prawie, prawie się dzieje to, co chciałem. Prawie się dzieje to, co chciałem. Nie, nie trzeba ich zwalniać. Nie ma potrzeby. Dobra, lecimy dalej. Dobra, no tak nie zwalniamy, no to tu wtedy lecimy. Cały czas te wieżyczki. Tutaj się zmieści, no niestety. Tu postawmy na początek. Jest trzeci. Dobra, podwójny mamy już, znaczy te szybkie strzały. Jest 400. Ustawmy sobie na środeczek. I tu się coś zmieści z prawej. Kurczę, może. Ale nie, tych środkowych to już jest pewne. Tych środkowych, no to musimy zwiększać ręcza, bo no nie łapią, po prostu nie łapią. Widzieliście, co się właśnie tutaj stało? Poszły czarne i prawie wszystkie zostały zdezintegrowane. O, zmieścił się, 3 w rzędzie, ale to ja tu spieprzyłem na górze. Normalnie się 3 w rzędzie mieszczą. I co? Przemeblowanie trzeba zrobić. Za ile mogę sprzedać? Za 520. Próbujmy. Dobra, tak. Tego też sprzedam za 520. O, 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 prawie, prawie. Dobra, i teraz się musi zmieścić ten trzeci. Jest, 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 mamy to, mamy, są 3 zmieszczone. <coughs> Kurczę. O, no i git, o, i git. I teraz te trzeba przemeblować. Myślę, że tego. Kurczę. Dobra, ale to niech wystrzelają tę rundę. To zrobimy przemeblowanie sobie w międzyczasie. No i czarne są po prostu tu niszczone. Oni nie przechodzą dalej. To jest git. Nie! Ja chciałem je przesunąć. Kurczę, to robimy tak.
No to trochę ryzykowne było to, co zrobiłem. Nie wiem, czy się uda, bo tutaj widzę, że te... Kurde, chociaż ja nie wiem. O, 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 o! Ale zrobiłem sieć, ale tutaj sieć zrobiona. Ten podwójny, podwójne. Ten ma wszystko. Ten też ma wszystko i ten podwójny. No i to jest teraz w ogóle taki okrąg śmierci tutaj zrobiony. Ale zwiększmy te, żeby też może łapały te z lewej. Bo wtedy na pierwszy strzał to one dostają w papę tutaj. Tego nie, tego bez sensu. No i to właśnie jest dobre ustawienie. Kurde. 4000 na hipersoniczną małpę, tak? Ale to leci, ale to kurcze śmiga. To tutaj widzę, że za mało skisiłem. To co, uzbierałem te 4 koła, czy będą problemy? Bo jak już będą problemy, to trochę lipa się pojawi. Bo ja nie wiem, czy to nie będzie tak, że wszystko dobrze, dobrze, dobrze i nagle jak jest problem, to taki konkret i umieramy. Przetrzymamy do małpy, czy nie? Zaraz czarne wlecą. Na bank. No, już są. Nie, jak one są siekane, Boże. Uszy trochę krzyczą, to fakt. Uszy krzyczą, aczkolwiek... Dwa koła, połowa. Prawie dwa koła. Prawie połowę na małpę mamy. Kurczę, nie, tu jeszcze mi brakuje obozów destrukcji jakiś. 2,5 koła. 2,6, no. 40 poziom, kurczę. Za ile to mogę sprzedać? No nie, jeszcze... Jak będę miał 3,5, to posprzedaję te małpki. No, tak, nie, tej nie sprzedaję. Kurczę, nie, no to będę przetrwa jeszcze. Ale to jest taki trochę hazard. I co, i w następnej mamy super małpę, tak? No dawaj, 5 golda. Mamy to. Dobra, będzie stawiana małpa. Ale to ma fajny zasięg. No, tu by mi się przydała. Bo tu jest trochę za późno. Tu może za szybko. No tu bym ją chciał dać. Może tutaj? No nie, ja w tym miejscu bym ją chciał. Jak to anulować? Jak nacisnę? O, mogę nacisnąć. No nie, ja tutaj chcę tą małpę. No wybacz, wybacz, kochana. Epic Range 2400. Zobaczymy, jak ona strzela.
Kurczę. Muszę powiedzieć, że no szybkość naprawdę jest ponaddźwiękowa. I teraz potrzebujemy 2400, żeby zwiększyć jej rangę. Ale myślę, że sama by nie Nie, sama nie. Sama by nie ujechała. Ona jest dobrym pomocnikiem. Ona jest zarąbistym pomocnikiem, jeżeli coś się przedrze. Ale jednak o białe jeszcze są. To białe pękają w czarne i czarne w żółte, tak? I wtedy idzie. No, ona jest git pomocnik, ale jako główna linia ataku to chyba sobie nie da rady. Przynajmniej sama, nie? Jakbym tyle ich ustawił, to git. Jo pierdziele, jaki to jest zasięg na całą mapę. Dobra, trzeba ustawiać chyba te, bo tutaj mi brakuje ataków. Teraz to będzie śmigało. Chyba zrobimy taką ścieżkę wzdłuż. Bo tutaj gdzieś na tym miejscu one nie umierają tak, jak powinny. Ale hajs to po prostu... On nie idzie, on zapierdziela. Tak, 4 rundy zostały, tak? I koniec gry. O ile dobrze pamiętam. To już nawet nie brzmi jak bit. To jest rzeź po prostu i masakra. Te różowe to tu tak robotę robią, że to jest OP. One są tu przesadzone. No, ja nie wiem co robić. Ja je po prostu ustawiam w rządku i elo. O, tu mogę jeszcze dać. Ale to jest naprawdę masakra. Przecież one tutaj dochodzą max. To jest max, co one tu dojdą. Dawaj jeszcze, dawaj, dawaj. Póki można. Ona dokąd sięga? No już tutaj sięga pod sam początek. O, i ja chcę, żeby białe szły, bo wtedy idzie tyle hajsu. To wszystko pada w tym miejscu. To jest idealnie zbudowana mapa. A po co ja tu stawiam? Przecież one nawet nie dochodzą. Nie, nie, nie. Trzeba stawiać tutaj gdzieś. O, nad małpą jest jeszcze miejsce przecież. W sumie mogłem poczekać i nie stawiać ich, tylko na drugą małpę. No, nie pomyślałem. No trudno tam.
Dobra, to tutaj jeszcze ustawimy. I teraz te małpeczki takie smutne są. Boże, jakie one są smutne. Rzuci sobie, cyk. To na tą patrzmy, bo ma zasięg. Cyk, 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 cyk. A ta? Ty, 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 ty. No to jest od razu nieba ziemia. Gdzie tutaj mogę? Tutaj. Piękne, piękne, po prostu piękne. Dobrze, że mi jeszcze tego. Jak to się nazywa, że... Nie no, nie przeglądarki. Bo to jest takie okienko jakby flashowe, ale... Bo flasha chyba już nie ma, w sumie nie wiem, jak to działa. Flasha nie ma, ale to jest taki programik, który nie wiem, czy imituje, czy jest flashem. O, przeszliśmy. No i pięknie. Udało się. 50 plansz, tak jak pamiętałem. Gra za nami, zrobiona. Szybkie małpeczki. Może się pojawią jakieś drugie małpeczki. Może za tydzień, może w niedalekiej przyszłości lub w dalekiej. Tak więc na razie ja się z wami żegnam. Mówiła Asfero i cześć.